Cięta rozmowa w Radiu Rekord.
Dawid Furch, dzień dobry. W ciętej rozmowie naszym gościem jest Patryk Fajdek, nowy wicewojewoda mazowiecki, wiceprzewodniczący Lewicy w Radomiu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Z moich informacji wynika, że w ostatnich dniach otworzył pan gabinet psychoterapii dla krów, trzody chlewnej i zwierząt hodowlanych.
Tak się szczęśliwie złożyło, że ten zaszczyt spadł na moje barki. Ja przyjmuję to z dużą pokorą.
Jest to podobno realizacja obietnic Lewicy. Wyborcy chcieli oddać w pana ręce swoją trzodę.
Tak, oczywiście, ponad dwieście tysięcy podpisów i ta obietnica zostanie zrealizowana.
Podobno nie tylko przyjmuje pan interesantów w swoim gabinecie, a na tak zwanej kozetce, ale również jeździ pan po stodołach, oborach i, i rozmawia ze zwierzętami o ich problemach.
Bo ja nie wyobrażam sobie, żeby był zamknięty w czterech ścianach swojego gabinetu i też nie patrzę tak na tą swoją rolę. No, gabinet ma być otwarty.
Panie Patryku, jakie są problemy dzisiejszego żywego inwentarza? W jakich sprawach im pan pomaga?
A jeżeli chodzi o szczegóły tego typu rzeczy, to pozwoli pan, że takie rozmowy to toczą się jednak w kularach, w gabinetach, a nie w studiu lokalnym.
Nie no, panie wicewojewodo, nie zdradzi nam pan, co tam bydło męczy?
Mimo mojej ogromnej sympatii do państwa, to jednak takie rzeczy e, omawia się e, w gabinetach, e, mając pełną świadomość, że pewne rozmowy lubią ciszę.
No nieładnie.
Więc e, pracujemy, jesteśmy gotowi.
Zachowuje się pan jak ksiądz przy spowiedzi, a do kleru to chyba panu daleko.
Te rozmowy lubią ciszę i dzisiaj w tym aspekcie nic więcej panu nie powiem.
A że tak zapytam, jeżeli taka jałówka, na przykład, jest smutna, bo nie ma partnera, to...
A to tego ja sobie nie wyobrażam.
A no dobrze, dobrze, chciałem się tylko upewnić.
Ja liczę na to, że do takich obrazków nie dojdzie.
No ja też. Dziękuję za wizytę w naszym studiu, w ciętej rozmowie. Naszym gościem był Patryk Fajdek, wicewojewoda mazowiecki, wiceprzewodniczący Lewicy w Radomiu.
Dziękuję za rozmowę.
To może na sam koniec takie stare polskie powiedzenie: tylko krowa zdania nie zmienia.
A to, to ja tego nie wiem.
Cięta rozmowa Radia Rekord.
Program ma charakter satyryczny. Prezentowany wywiad nigdy nie miał miejsca.